Minęła godzina 21, więc witam Ciebie bardzo serdecznie w Plociuchu, naszym luźnym vlogu, który doskonale nadaje się do tego, żeby go sobie obejrzeć przed snem dla takiego wyciszenia lub na drugi dzień do śniadania, do kawy, w czasie podróży do pracy lub do szkoły, żeby się dobrze nastroić na cały dzień. Dzisiaj będzie zestawienie 20 potworów, stworów i dziwnych istot z greckiej mitologii. Ale zanim zacznę, muszę, żeby potem nie było na mnie hejtu, że Krzyśku, ty to taki głupi jesteś, ten potwór to się nazywał trochę inaczej i wyglądał troszeczkę inaczej niż ty pierdzielisz. Znowu żeś coś palił i znowu to nie była ekspresowa z rumiankiem, tylko żeś palił jakieś inne świństwo i ci się coś pomieszało. Otóż nie, mi się nic nie będzie mieszać, bo ja tutaj mam na monitorze całą listę i będę wam te potwory pokazywał tutaj w prawym górnym rogu i będę o nich troszeczkę opowiadał. Tylko niestety Grecy dawno, dawno temu padli ofiarą kulturalnej napaści Rzymian. Rzymianie to byli tacy źli ludzie, którzy nie tylko mieli takich bardzo, bardzo dziwnych cesarzy, o których mogliście sobie posłuchać w zestawieniu największych sadystów, zbrodniarzy i takich popierdzieleńców w historii takiej, nazwijmy to, władców obo. Tam był cesarz Kaligula, cesarz Neron, takie niezdrowe pochlasty, które tam mordowały ludzi dla przyjemności, albo z żon senatorów robili sobie prostytutki, albo mordowali swoje żony, albo na przykład robili sobie swoiste latarnie z chrześcijan, tak, latarnie, naprawdę, wbijali ich na pali, fu, i się palił taki chrześcijan i oświeca chrześcijanin i oświetlał ogród. Mam nadzieję, że nas to nie czeka jeszcze raz, jak wiadomo, kto Angela zrobi swoje. Nieważne, słuchajcie. W każdym razie, poza tym, że oni robili to wszystko takiego strasznego, o tym był Plociuch, tutaj można sobie kliknąć, na końcu też będzie i to obejrzeć. W każdym razie oni również padli ofiarą, Rzymianie również zajumali <laughs> Grekom mitologię, autentycznie. Jak się poczyta mitologię rzymską i mitologię grecką, to jest bardzo dużo takich wspólnych. Rzymianie podpierdzielili Grekom panteon bogów, panteon bohaterów też, że się tak wyrażę, i niestety tych potworów i mistycznych stworzeń niestety też. I bardzo często oni to tak, nazwijmy to, tak trochę przerabiali. Herkules, Herakles, nie? To znaczy Herakles jest u Greków bodajże, a Herkules u Rzymian. Właśnie bardzo, bardzo podobni, a jednak troszeczkę inni. Podobnie jest też z tymi stworami. Na przykład syreny u Rzymian to były takie pół kobiety, pół ryby, a u Greków syreny to już niekoniecznie. Dobra, zaczynamy po tym wstępie. Już mam nadzieję, że nikt mi nie powie, a to ty gnoju, ty gdzieś się opalił. A to nie pali, bo mu nie wolno. Dobra, pierwsze fajne stworzenie.
To było Ofiotaur, tak się nazywał. Ofiotaur, nie Ofiutaur, tylko Ofiotaur. I to było, uwaga, pół ryba, pół byk. Nie wiem, po jaką cholerę ktoś miał robić pół rybę, pół byka, ale mi się to tak też <laughs> nawiązuje do ostatniego plociucha tego, że wszyscy żyjemy w Matrixie i tam jako argument, że z tą taką darwinowską ewolucją jest coś nie tak, to powiedziałem, że po cholerę ryba miałaby wychodzić na powierzchnię, na ląd i co, nagle ryba sobie hoduje płuca, takie dziwne, nie? Wiem, że wy tam w komentarzach zaczęliście pisać, że rzeczywiście były ryby dwudyszne i takie ryby na przykład mogły wychodzić sobie na brzeg, bo tam nie było drapieżników i tam składać ikrę. No rzeczywiście wymyśliliście, po raz kolejny pokazaliście, że jesteście inteligentnymi ludźmi, ale już po cholerę krzyżować rybę z bykiem, to ja naprawdę nie rozumiem, zwłaszcza że wygląda na to, że nie było skrzyżowania ryby z krową, więc jak się taki ofiotaur rozmnażał, nie wiadomo, może dlatego, że nie przetrwał do naszych czasów, a może też dlatego, że według legendy każdy, kto spalił wnętrzności tego stworzenia, uzyskiwał moc pokonania bogów, więc może takie mistyczni bohaterowie po prostu masowo polowali na Ofiotaura i próbowali go sobie zjarać, a w zasadzie tylko jego wnętrzności, bo z tych zewnętrznych części nie trzeba było. Kolejna rzecz to jest lamia. Każdy, kto jest w moim wieku, to słówko lamia kojarzy mu się z laską. Z Seksmisji była taka Lamia Reno i generalnie jak ktoś teraz jest w moim wieku, to jak Seksmisja wchodziła do kin i później do telewizji, to był małym brzdącem, a tam była goła baba w windzie, rozumiecie? Takie pruderyjne czasy komunizmu. Tam na naszych czasów to nie było erotyki nawet, a nie mówiąc już o pornografii. Wiecie, jak babeczka w knajpie zdejmowała stanik, to to się nazywało striptease i to było wielkie, wielkie coś, nie to co dzisiaj. Generalnie dzisiaj jest więcej golizny w reklamie szamponu niż wtedy było w naszym takim codziennym życiu, a tu goła baba w windzie. Małe zboczuszki się jarały, Krzyś oczywiście nie jarał, bo Krzyś już wtedy nie był małym zboczuszkiem, bo Krzyś nawet jak był dzieckiem, to szybko rósł i był nieważne. W każdym razie Lamia z mitologii greckiej była to piękna królowa Libii. Niestety przeistoczyła się w jedzącego dzieci demona. Prawda? Jakie to jest sprawiedliwe? Ja uważam, że wszyscy przystojni faceci powinni się przeistaczać w jakieś demony i brzydkie rzeczy. A wiecie, jak jest to znaczy, nie wszyscy przystojni, to chodzi przystojniejsi ode mnie. W zasadzie to wszyscy, ale przynajmniej tak ładnie wygląda. A wiecie, dlaczego ta biedna Lamia się tak przeistoczyła? Ponieważ według mitów była kochanką Zeusa. Zeus, zwany też Zezusem, był królem bogów, takiego chyba drugiego czy trzeciego, nazwijmy to, linii tych bogów greckich, bo oni na początku tam byli jakieś tam Kronosy, inne tego typu bogowie, zżerali swoich własnych dzieci, naprawdę, tam ci bogowie greccy nieźle się ze sobą napierdzielali, no i w końcu Zeus tam sobie przeżył jakieś tam te wojny, tych, różne dziwne rzeczy i był sobie królem bogów. Jak każdy król, no ma królową.
Tutaj królowa, czyli żona Zeusa, nazywała się Hera i oni byli takim klasycznym ludzkim małżeństwem. Powiedzmy tak, on ją zdradzał, a ona nie lubiła być zdradzana. I zamiast wreszcie pójść do męża i powiedzieć: ty tępy taki owaki, mam dość tego, że mnie zdradzasz, ty taki gnoju jeden, przestań mnie wreszcie zdradzać, bo jak nie, to ci kurde Solidarność w piekle założę, Komitet Obrony Demokracji, tak, i tak cię demokracji nauczę, że spierdzielę z Olimpu na zbity pysk, nie? No ona tak nie zrobiła, tylko mściła się na tych babach i na ich dzieciach tych bab, i tak, i na niej się zemściła na tej biednej Lami w ten sposób, że zabiła wszystkie dzieci Lami, oprócz przeklętej Scylli i zamieniła królową potwora, który poluje i pożera dzieci, prawda? Czyli ona była taką ładną babeczką, która miała dużo dzieci i mimo to, że miała dużo dzieci, była ładną babeczką, no to ona teraz zmieniła w potwora, który chodzi i szuka dzieci. Kolejne potwory, trzy w jednym, słuchajcie, ale za to z jednym okiem to były Forkidy. Forkidy to były trzy siostry, nie wiadomo czy bliźniaczki, ale jeżeli są trzy siostry bliźniaczki, to należy się wystrzegać. Mówię wam, jak wasza kobieta ma jedną siostrę bliźniaczkę, to już wystarczy, ale jakby miała dwie, to wola Boga, uciekajcie. Wiecie? I które wspólnie miały jedno oko i jeden ząb. W związku z tym tylko jedno mogła patrzeć, bo one się okiem wymieniały i ten ząb też sobie tak wykładały, jak próbowały coś zjeść, chociaż wiemy, że jednym zębem to się nie bardzo da coś zjeść, ale można przynajmniej otworzyć sobie browce. Te Forkidy znamy chociażby z takiego filmu jak 300. No, że pamiętacie, jak ten król Leonidas idzie sobie do nich, żeby one mu coś tam przepowiedziały. One mu przepowiedziały tak, że wyszła z tego zagłada, a poza tym były paskudne. A to jest dziwne, bo zwykle jedna bliźniaczka jest zajebista. Dalej, słuchajcie, Echidna. Echidna to był pół wąż, pół kobieta. Znana była też jako matka wszystkich bestii z greckiej mitologii, bo w większości z nich było jej potomstwem. No, jakoś taka babeczka miała taki, nie wiem, może fetysz i lubiła sobie buty z skóry wężowej nosić i ktoś ją tak ukorał, że nagle tutaj od pasa w dół zmieniła się w węża. Była niedobra i właśnie nie wiem jakim cudem ona facetów bałamuciła i gdzie ten teges, jak oni to robili, bo to przecież wężem była, nie? W każdym razie później rodziła potwory. Straszna rzecz. Kolejna potwór to jest zwany z tych 10 prac Heraklesa lew Nemejski. To była strasznie, strasznie wredna bestia, która w końcu, dobra, spoilerknę wam trochę, jeżeli nie chcecie wiedzieć, czy Herakles pokonał lwa Nemejskiego, czy nie, to na 5 sekund wyłączcie ten film. Tak, pokonał. On został pokonany przez Heraklesa i lew był bardzo trudny do pokonania, ponieważ on był odporny na ataki zwykłą bronią, bowiem uodporniało go na to złote futro i tylko nie było do końca powiedziane, czy ono było magiczne i nie dało się Przebić, bo po prostu było takie długie i takie twarde. Pazury zaś miał najostrzejsze niż najostrzejsza broń śmiertelników, także był w stanie przebić każdą zbroję, czyli taki po prostu idealny morderca. Jemu nic nie zrobisz, a on zrobi ci wszystko. Kolejna osoba to jest Sfinks, w zasadzie kolejny potwór i tutaj nie należy tego mylić z barami szybkiej obsługi udającymi restaurację. Nie należy do końca też tego Sfinksa mylić ze Sfinksem w Egipcie, ponieważ tamten, to widzicie, miał jakąś taką czapę. Tutaj ten Sfinks miał twarz kobiety, tylko czasem ta kobieta przypominała trochę standardy kobiecości krasnoludów, czyli mówiąc krótko, była paskudnie brzydka i wyglądała jak facet. Tak, ale to zawsze była kobieta, tułów lwa i skrzydła ptaka. I to była bardzo, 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 bardzo wredna istota i bezlitosna. I każdy, kto nie odpowiedział na zagadkę Sfinksa, został przez niego zjadany. Szczerze mówiąc, już nie pamiętam, jaka była ta zagadka Sfinksa, ale mi się wydaje, że to była coś o siostrach i o tym, że są dwie siostry, jedna zawsze mówi prawdę, druga zawsze kłamie i zadaj pytanie siostrze tak, żeby wiedzieć na pewno, czy uzyskałeś prawdziwą odpowiedź. Tak mi się wydaje, że to była zagadka Sfinksa, może to była inna zagadka. Jeżeli wiecie, to piszcie w komentarzu, jaką zagadkę zadawał Sfinks. I nie jest to pytanie i właściwa odpowiedź na to nie brzmi gotówką czy kartą. Kolejny stwór to jest Erynie. Ich było kilka i to były mścicielki z greckiej mitologii, takie boginie zemsty. Można o nich sobie więcej poczytać w Iliadzie. Naprawdę, naprawdę twarde. Słuchajcie, kolejny potwór to jest Charybda. Charybda to jest córka Posejdona i Gai. Co ciekawe, Gaja to jest chyba, zdaje się, bogini ziemi, a Posejdon, no to wiadomo, to jest bóg mórz tam, tak? Posejdon, tak, Posejdon bóg mórz, a u Rzymian odpowiednikiem Posejdona był, nie pamiętam już kto, no dobra, nieważne. W każdym razie oni mieli córeczkę, ale to córeczka miała bardzo, bardzo brzydkie imię, cała też była paskudna, składała się głównie z otworu gębowego i płetw. I mieszkała sobie w morzu. Była wielka, paskudna i co jakiś czas pochłaniała ogromne ilości wody, konkretnie 3 razy na dzień, a potem to wyżygiwała. Tak właśnie jest tak powiedziane, że nie wypluwała, nie wydalała się, tylko wyżygiwała. Nie wiem, dlaczego tak zostało powiedziane, pewnie dlatego, że ktoś tam był niekulturalny. W każdym razie ona to robiła 3 razy na dzień i cały wredota z niej polegała na tym, że ona była tak duża, że jak wciągała tą wodę do siebie, to powodowała wiry. I w te wiry wpadały statki i wtedy się niszczyły. A co gorsza, jeszcze ona, ta cholera, lubiła sobie pływać, w związku z tym przez nią 3 razy dziennie w różnych nazwijmy to, obszarach morza, tego Grekolandu się pojawiały wiry. I tutaj widzicie, Grecy głupi byli, nie wiedzieli, że żeby ustrzec się wirów, to powinni byli pływać tylko i wyłącznie w nocy, a na dzień zawijać do portu. Tak by mieli dobrze. Słuchajcie, harpie. Harpie to wcale nie są takie skrzydlate świństwa, jak to znacie z serii Heroes of Might and Magic, bo harpie to były skrzydlate duchy znane ze skłonności do kradzenia żarcia. I one zostały wykorzystane przez Zeusa do ukarania króla Fineusa. On chciał go bardzo, bardzo mocno ukarać, dlatego umieścił go na wyspie, na której było żarcia w bród. Ale biedny król Fineus nie mógł z tego żarcia skorzystać, ponieważ co tylko próbował chapsnąć sobie jakiś kawałek żarcia, to pojawiała się harpia i mu zabierała to jedzenie. On był biedny, głodny, skrzywdzony, a harpie były niedobre. Teraz satyr. I właśnie się nie mylić go z panem. Nie panem Kleksem, tylko panem Bożkiem, bo satyr jest z greckiej mitologii, a pan jest z mitologii rzymskiej, z tego co dobrze pamiętam. I satyr jest to człowiek, taki człowiek lasu, taki miły, sympatyczny misiek. Jest przedstawiany jako człowiek z cechami kozła. Misiek w sensie taki sympatyczny, a nie, że taki pół misiek, pół człowiek. Nie, taki po prostu sympatyczny jak Krzyś, a nie wyglądający jak Krzyś. I on miał na przykład rogi kozła, nogi kozła i często przedstawiany, jak gra na flecie, takim bardzo dziwnym flecie, powiedziałbym dwururkowym. Miał taką jedną dłuższą, jedną krótszą część i sobie tak ten satyr na nim grał. Bardzo lubił też sobie browarka i ucieleśniał beztroskie życie. Natomiast satyr był wredniejszy i grał na multankach. A multanki to jest takie coś, na czym bardzo często grają te indiańskie, na przykład peruwiańskie zespoły ludowe, tam El Condor Pasa i tak dalej, syreny. Znowu, jak widzicie tutaj na rycinie, te syreny to są bardziej takie ptaki z głowami babek, a nie takie jak ta Arielka, czy takie syrenka, wierzcie, śpiąca syrenka, czy płacząca syrenka, czy nie wiem, jak u Walta Disneya, tu też jest różnica. I te syreny to były groźne i przepiękne stworzenia, często przedstawiano jako femme fatale, które wabiły żeglarzy swoimi cudownymi głosami ku zagładzie. One po prostu pięknie śpiewały i tacy żeglarze chcieli, o, do syren, do syren płyniemy. Przecież istota, która tak pięknie śpiewa, nie może być zła, a później na skały i łubu, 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 statek się rozwalał. Zobaczcie, że stąd się wzięło syreni śpiew, taki piękny śpiew, piękne zawodzenie, piękne zawołanie, z którego później nic nie wychodzi, tylko zagłada. I dlatego na przykład Krzyś mówi, że politycy syrenim śpiewem wygłaszają expose, a już szczególnie obietnice przedwyborcze, których potem nigdy się nie udaje jakoś spełnić, a jeżeli udaje się spełnić, to takie jak przejmiemy telewizję dla siebie.
Wolałbym, żeby ją zabrali Platformie i oddali tym, którzy na nią bulą. Ale nieważne, słuchajcie, gryfon. Gryfon nie mylić z gryfem, to jest gryfon. I gryfon to jest pół lew, pół orzeł. Taki wielki jak lew, ale z przodu orzeł, czyli tak, tylne łapy ma lwie, ale przednie łapy ma takie rozmiaru lwiego, a jednak zakończone wielkimi pazurami. Ma też łeb orli wielkości łba lwa i ma takie wielkie, gigantyczne skrzydła. Może sobie tymi skrzydłami latać. No, praktycznie to taki idealny król świata zwierząt, można by powiedzieć, bo jeżeli założymy, że lew jest królem zwierząt takich powiedzmy lądowych, no to orzeł chyba jest królem zwierząt latających. No to tutaj mamy takie dwa w jednym i to w dodatku chyba takie dodatnie sprzężenie zwrotne nastąpiło, ponieważ wielkie jest to jak lew, a ma skrzydła i może latać. Kolejne zwierzę, coś to jest chimera. Chimera był to potwór zionący ogniem z Licji w Azji Mniejszej. Składał się początkowo z ciał trzech zwierząt, lwa, węża i kozła. Terminem tym jednak bardzo często się określa również fikcyjne stworzenia złożone z wielu, wielu różnych stworzeń lub pomysły bardzo odbiegające od rzeczywistości. Słowem chimera w tej chwili też na przykład w Mission Impossible był jako wirusa, który miał zgładzić ludzkość, też się nazwało też nosił nazwę Chimera, a odtrutka nazywała się Bellerofon, a Bellerofon to był taki koleś, który uwolnił świat w mitologii od Chimery. Kolejny potwór to jest psiunek. Psiunek nazywa się Cerber i ma trzy głowy. Tutaj widzicie takiego łagodnego Cerberka, takiego powiedziałbym trochę jamnikowatego, natomiast były też takie wielkie i brzydkie przedstawienia Cerbera. W każdym razie Cerber to był pies stróżujący, który dbał o to, że dusze zmarłych Greków, które przekroczyły już Styks, czyli rzekę umarłych, żeby nie wróciły z powrotem do świata żywych. Czyli jak już wiecie, jeżeli w tym momencie, jeżeli na powierzchni pojawia się jakiś duch, to znaczy, że Cerber dał się przekupić kiełbaską i przepuścił jakąś duszę. Kolejny potwór to jest cyklop, a w zasadzie tych cyklopów to było dużo. Ostatni z cyklopów nazywał się chyba Polifem i zdaje się, że został zabity przez wracającego z wojny trojańskiej, a pamiętam kogo, dobra, nieważne, przez Odyseusza zdaje się, że został zabity. Tak mi się wydaje, o to ostatnio nie patrz, To jest nieoficjalne. W każdym razie cyklopy to wcześniej była taka rasa gigantów, która się charakteryzowała tym, że oprócz tego, że byli bardzo, bardzo duzi, to jeszcze mieli jedno oko po środku, nie wiem dlaczego. Tacy byli. Może mieli tylko same trzecie oko, a nie mieli tych dwóch normalnych. Kolejna istota to hydra, która w tej wersji jest gigantycznym wężem morskim, bardzo ważne, morskim. Nie łaziła tutaj w tej wersji po lądzie, tylko sobie po morzach pływała, a dalej to już jest normalne, czyli bardzo dużo takich wężowych głów zakończonych paszczami i taka zasada, że jak się utnie jedną głowę, to wyrastają dwie nowe. Zupełnie tak jak w korupcji albo w głupocie polityków, prawda? Jednemu utniesz tą głowę, to wyrastają dwie nowe. No i właśnie hydra przez to, że im bardziej ją zwalczasz, tym bardziej ta hydra jest silna, no to hydra stała się synonimem walki beznadziejnej. Jeszcze jeśli chcecie wiedzieć, to hydra poza tą taką niesamowitą rozprzestrzenianiem się, gdy jest zwalczana, to miała również trujący oddech i krew tak zabójczą, że nawet ślady tej krwi na ziemi były śmiertelne. Kolejne potworki to były gorgony. Gorgony to były, najbardziej znaną gorgoną to zdaje się była meduza, jedyna ze śmiertelnych gorgon, wszystkie inne jej siostry to były już nieśmiertelne. Miała na głowie takie węże, a wzrokiem zamieniała w kamień. No niestety miała takiego pecha, że została zabita przez Perseusza, ponieważ ten Perseusz miał tarczę, którą tak wypolerował, że stała się tarczą lustrzaną i meduzę zobaczyła sama go siebie i zamieniła się w kamień, on wtedy miał kosę. Ja taką prawdziwą, a nie taką gównianą jak z Counter Strike'a. Pamiętajcie, kosy z Counter Strike'a nikomu nie zrobią krzywdy, bo są wirtualne i nie warto za nie płacić tych 200-300 euro, które czasem płacicie za itemę, który jest tylko w grze. Ale zobaczycie, jak się ludziom zaczną gry nudzić, to będziecie mogli ją sprzedać za 5 euro. Kolejny potwór to centaur. Centaur, czyli człowiek, pół człowiek, pół koń. Większość centaurów była niesamowitymi opojami, tyle tylko, że wcale nie pili wody źródlanej jak koniki, tylko tego typu rzeczy. Najsłynniejszym centaurem był Chiron, nie mylić z Hirkiem Wroną, który był niesamowicie inteligentny i miał zdolności medyczne, leczył sobie ludzi. Kolejna istota to Pegaz. Pegaz to fajny, fajny facet był, w zasadzie fajny koń, rumak, taki biały i miał skrzydła i sobie mógł latać, latać, latać i miał jeszcze taką fajną rzecz, że gdzie dotknął kopytem ziemi, tam od razu tryskała woda, co było ważne, bo przecież studnie trzeba by było kopać, inne tego typu rzeczy, czyli Pegaz super rzecz. Tylko niestety Pegaz miał trochę pochrzanionych rodziców. On był dzieciakiem Posejdona i Meduzy. Przypominam, Meduza, czyli taka mamusia, która węże na głowie i wzrokiem zamieniała w kamień, a Posejdon to był bóg morza. Jakim cudem ta dwójka spłodziła konia ze skrzydłami? Pytajcie Greków. To oni wiedzą takie rzeczy, tak samo oni wiedzą na przykład, jak oni swego czasu też tylko Grecy byli w stanie wymyślić, że na przykład za przychodzenie punktualne do pracy lub pracę w biurowcu, w którym nie ma windy, należą się dodatki. Kolejna postać to jest Minotaur. Minotaur to jest wielki, wielki człowiek z głową byka, który brał ludzi na rogi. Został uwięziony w labiryncie na Krecie, stworzonym przez Dedala, a Dedal i jego syna Ikara, a Ikar to kojarzycie, te ikarowe loty, nie? Bo oni mieli, ten ich niedobry król nie chciał z tej Krety wypuścić, w związku z tym Dedal zrobił dla siebie i dla syna skrzydła z piór, które woskiem przyczepił i oni zaczęli latać, latać i uciekali, ale niestety Ikar podleciał za blisko słońca i słońce roztopiło wosk i pospadali do ziemi, no bo jak wiadomo, bo teraz już wiemy, że Grecy oszukiwali nie tylko teraz na podatkach, ale tak, na przykład wszyscy mają baseny, a twierdzą, że nie mają, bo to trzeba zapłacić podatek, ale również wtedy oszukiwali, bo gdyby naprawdę mieli skrzydła i na tych skrzydłach latali, to by wiedzieli, że im wyżej, tym zimniej, a nie tym cieplej. Minotaura nie zgwałcił, <laughs> tylko zgładził. Nie wiem, ostatnio czytałem dużo o imigrantach i tak myślę, gwałcenie chodzi po głowie. Zgładził w końcu Tezeusz, który potem wydostał się z labiryntu dzięki nici, którą dostał od swojej laski Ariadny. I stąd taka jest morał z tej opowiastki, taki płynie, że każdy prawdziwy bohater dałby ciała i zginął, gdyby nie jego kobieta. Bo facet może jest duży, twardy i umie się nawalać, ale to kobiety umieją, mają nitki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa! I oglądajcie pozostałe vlogi. Tu macie adnotację. Hej!